Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw Lego Rock Raiders Rapid Rider o numerze katalogowym cztery dziewięć dwa zero. Zestaw został wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, posiada trzydzieści dziewięć elementów. Z tego co wyczytałem na Bricksecie, jego cena katalogowa to było cztery dolary. Od zestawu mam niestety tylko instrukcję, zresztą sami zobaczcie, tak ona się prezentuje. Nie mam niestety pudełka, pokażę wam, jak ona wygląda na jakichś przebitkach, a my zajmijmy się po prostu samym zestawem i zacznijmy sobie od minifigurki. W zestawie występuje oczywiście tylko jedna minifigurka. Z tego co wyczytałem na Bricklinku, ta postać nazywa się Bandit. W sumie też nie ma co się dziwić, że na przykład na nóżkach nie ma żadnego nadruku, jak jest to dwudziestojednoletnia figurka jeszcze z poprzedniego wieku. Wracając do tych nóżek, to są one w kolorze niebieskim i wyglądają, no tak bym powiedział, po prostu normalnie. Za to na torsie z przodu nadruk prezentuje się już naprawdę bardzo ładnie. Z tyłu oczywiście go nie ma, jak na tamte czasy, a główka prezentuje się w taki sposób. Jest naprawdę bardzo ładnie i szczegółowo nadrukowana. Również jako nakrycie głowy ma on taki czarny kask. Moim zdaniem jest to naprawdę bardzo ładna minifigurka i nie ma się do czego przyczepiać. Sam ten pojazd, czyli Rapid Rider, moim zdaniem jest naprawdę udaną i ciekawą konstrukcją. Pojazd porusza się na takich oto szarych płozach. Jest to duży element i robi on tu naprawdę ogromną robotę. Z tyłu przynajmniej moim zdaniem znajdują się dwa silniki, chodzi mi właśnie o te elementy. Nie wiem, co to dokładnie może być, mi się wydaje, że są to silniki. Również znajduje się taka oto naczepa, czy też miejsce po prostu do przewożenia różnych przedmiotów. Jak widzicie, znajduje się w tym miejscu nadruk z wiertłem oraz popękaną ziemią oraz w środku właśnie jest miejsce na ten głaz, w środku którego znajduje się taki oto kryształ. Tak on się prezentuje, od razu nasuwają się skojarzenia z serią Power Miners. Ja to odłożę, żeby nam to dalej nie przeszkadzało. Oczywiście w samym pojeździe nie brakuje miejsca dla minifigurki, które znajduje się w tym miejscu. Już Wam to pokazuję. Zobaczcie, tak to wygląda. Sama minifigurka przed sobą ma taki oto jakiś panel sterowniczy oraz dwa chwytaki, w których są dwa akcesoria, czyli lornetka oraz piła. Również po bokach znajdują się dwa grille, właśnie tutaj oraz tutaj. Od przodu ten pojazd prezentuje się w taki sposób. Znajduje się tu taki turkusowy element, gdzie są jakieś wloty czy też wyloty powietrza oraz dwa takie światełka, którymi można sobie poruszać w różnych kierunkach. Dodatkowo tutaj są takie skosiki i naprawdę sama bryła tego pojazdu mi się podoba. Jest on ciekawy i jak na tamte czasy moim zdaniem bardzo dobrze zbudowany. Skoro wszystko już mamy omówione, to przejdźmy sobie do podsumowania.
Podsumowując, muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę bardzo zadowolony, że wszedłem w posiadanie tego właśnie zestawu. Bardzo dobrze zrobiony pojazd, naprawdę ładnie wyglądająca minifigurka, co jak na tamte czasy, przynajmniej moim zdaniem, jest naprawdę bardzo dobrym zestawem. Mi się ten zestaw naprawdę podoba i moją oceną dla niego będzie osiem na dziesięć. Możecie w komentarzach napisać, co wy o nim sądzicie, co ogólnie sądzicie o serii Rock Raiders i jak wam się ona podoba. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!